W dzisiejszym odcinku rozmawiamy o dużych krowach.
To jest taka duża krowa i...
Nie ja.
<laughs> Nie no.
Kafi czegoś szuka.
Szukam. Ja zawsze czegoś szukam.
Ja przygotowuję krewety z kiełbasą chorizo.
Przygotowujemy dzisiaj krewety z kiełbasą chorizo.
Kafi jest skarżypytą.
Największy bałagan robi Hanka, która po prostu nie ma litości. Naprawdę nie ma litości. Wyciąga wszystko.
Ja dostaję medal z ojcostwa.
Look, you're swinging all by yourself for the first time in your life.
A Hanka macha. Zapraszamy.
I'm gonna take it all the way when I hear the music play. 'Cause baby, I can't help myself. I'm here to do my thing.
Ten rozczochrany i nieprzytomny zwierz to ja. Jeszcze kilka lat temu wierzyłem, że wstawanie chwilę po szóstej to coś, co przytrafia się innym. A później przytrafiły mi się one.
What you got, 'cause the floor is getting hot. I wanna see
Helut, królowa focha i wielka fanka płynięcia pod prąd, za co ją szanuję, chociaż niekoniecznie o siódmej nad ranem.
do.
Kafi, moja piękna żona, serdeczna przyjaciółka i fantastyczna matka, która za przespaną noc dałaby się pokroić.
I'm all about fun.
Hanut, zwierz nocny, który uważa, że sen jest przereklamowany, balując do wczesnych godzin porannych przy mlecznym barze.
Give me some. We're never gonna stop, 'cause we never get enough. We burn till we
Jeszcze ja idę szykować buziaki. Gdzie są buziaki?
Na górze.
I just wanna have fun. La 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 la, I'm all about it. La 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 la, I'm all about fun. I wanna dance the night away until we see the light of day. Come give me some.
Po wielu trudach i wielu bojach w końcu udało nam się wyjść. Jedziemy do przedszkola Heli. Cieszysz się? Jeee! Ja nie wiem, jak to jest, czy wy też tak macie, ale my niezależnie od tego, o której godzinie wstaniemy, jak bardzo się nie sprężymy, to zawsze jedziemy do przedszkola na styk. Za dwanaście minut Hela ma w przedszkolu śniadanie. I pamiętam, jak dziś, jak pani dyrektor, jak się zapisywaliśmy do przedszkola, mówiła, żeby przywozić dzieci tak minimum godzinę wcześniej przed śniadaniem, żeby dzieci jeszcze się zdążyły wybawić. No więc udało nam się to może raz w ciągu ostatniego semestru. Więc całkiem niezły wynik. Przed nami kolejny etap dnia. Dzisiaj Dzisiaj plan jest następujący. Ja zajmuję się Hanką, ponieważ Kafi musi trochę popracować. Ogarniemy jakieś zakupy wspólnie z Hanką. Może wspólnie też ogarniemy obiad, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, bo Hanka to wiadomo, bardziej przeszkadza niż pomaga. Jesteśmy z powrotem w domu. Kafi robi się na bóstwo, a ja trzymam małego glona. Tu jest mały glon. Właśnie, bo zupełnie przez przypadek okazało się, właściwie nie przez przypadek, ale okazało się, że Hela nie ma już rajstop, więc czeka nas dzisiaj podróż do H i M-u po nowe rajstopy dla Heli. I, I tak to właśnie jest. Cały czas zmieniają nam się plany dnia. No i oto jesteśmy znowu w samochodzie, tym razem w prawie komplecie. Brakuje najstarszej, najstarszej córki. A my lecimy do...
Galerii Mokotów.
O, tak, naszej ulubionej galerii. <laughs> Tak naprawdę ja nienawidzę jeździć do galerii.
No, że niby ja lubię? No właśnie, nie, nie lubimy jeździć.
Nie, nikt nie lubi. Nie lubimy totalnie jeździć do galerii i dlatego właśnie to robimy teraz, bo jest mało ludzi i...
Mamy nadzieję, że pójdzie nam szybko i sprawnie.
A nam przydałaby się kawa i myślę, że to jest tak naprawdę główny ukryty pretekst, dla którego jedziemy razem.
Serio?
<laughs> Nie, ty już piłaś kawę, jeszcze nie.
Nawet nie brałam tego pod uwagę.
Ale słuchajcie, bo opcja jest tego typu, że na przykład Kafi mogłaby sama jechać, ale Kafi się boi jeździć tym samochodem. To jest taka duża krowa i...
Nie ja.
<laughs> Nie, no, samochód jest dużą krową, nie Kafi oczywiście.
<laughs>
I...
Nie, no to fakt, to fakt, że nie czuję się mm, zbyt pewnie w tym samochodzie.
<laughs>
Także e, mi się marzy jakiś taki malutki, jak pudełeczko od zapałek, e, samochód.
To malucha ci kupimy.
Może być maluch, może być maluch, byleby był w e, automacie. <laughs> Maluch w automacie, to jest to.
Wspaniara. Ma ktoś automat w maluchu zamontowany? Może ktoś ma. <laughs> Ja bym chętnie zobaczył.
Po przybyciu na miejsce rozdzieliliśmy się, żeby zyskać na czasie. Ja poszedłem ogarnąć zakupy na obiad, a Kafi tymczasem zniknęła w poszukiwaniu ciuchów dla Heluta.
Ja już ogarnąłem swoje zakupy. Hanka prawie mi zasypia. Biegniemy do Kafi zobaczyć, jak jej idzie, ale założę się, że na pewno wybrała pełno różnych dziwnych rzeczy i oczywiście fajnych, jak to Kafi, a, które będą nas kosztowały milion <laughs> monet. Ale zobaczymy, jak będzie.
O, jest tyle rzeczy, że ciężko się zdecydować, więc wzięłam, powybierałam rajstopy, kilka sukienek dla dziewczyn.
Okej, w poszukiwaniu Kafi. Kafi ogólnie potrafi przepaść w dziale dziecięcym w jakimkolwiek sklepie odzieżowym. I chyba to samo wydarzyło się tutaj. Chyba udało mi się zlokalizować, słuchajcie, jest przy kasie.
Ciężko było się zdecydować w sklepie, co kupić. Tak to przeważnie bywa, że jak chcemy wejść po jedną rzecz, to tych rzeczy jest milion pięćset, dwa dziewięćset. Kupiłam jej dwie sukienki, trzy pary rajstop, jakieś tam spinki, pierdółki dziewczęce. E, sama chętnie bym sobie pokupowała rzeczy, ale no nie były to dzisiaj zakupy nastawione na mnie.
Gets rich and I'm still broke. I try and pay my way, but it's getting.
Wychodzimy już powoli z tego sklepu. Udało mi się nawet nabyć przy wyjściu pomadkę do ust. Jest piękna.
Słuchajcie, pamiętacie, jak mówiłem Heli podczas zawożenia jej do przedszkola, że odbiorę ją dzisiaj? No cóż, u nas tak wszystko dynamicznie się zmienia, że nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Kafi stwierdziła, że w związku z tym, że jest tak piękna pogoda, ona nie ma zamiaru siedzieć w domu, w związku z czym ja mogę sobie opracować, a ona idzie na spacer z dziewczynami.
Czas yy, wyjść po Helę do przedszkola. Idę z Hanką i oczywiście szukam. Ja zawsze czegoś szukam, bo tu się w tym domu nie da inaczej. Szukam aktualnie kocyka jakiegoś cienkiego. My wiecznie czegoś szukamy, po prostu myślę, że mam nadzieję, że inni rodzice nas rozumieją. Jejku. Znaleziony.
Ja już za chwilę zabieram się za dokonanie kilku drobnych zmian na naszym blogu. A później zabieram się za obiad. A co będzie na obiad? Dziś serwuję krewety z kiełbaską chorizo w śmietanowym sosie i z makaronem pappardelle. Pokażę Wam za chwilę, jak to się wszystko robi. Wszystko będzie trwało maksymalnie piętnaście minut. Danie jest bardzo pyszne, bardzo łatwe do przygotowaniu, ale zanim to nastąpi, muszę ogarnąć tematy blogowe.
Gdy ja na naszym blogu walczyłem z niesforną Kafi, która nie miała ochoty wyświetlać się z nami w jednej linii na stronie, Kafi walczyła z niesforną Hanką i jej butami w drodze do przedszkola.
Hanka, dlaczego zdjęłaś buty? Zakładamy je po raz Nie wiem, który dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa, na jaki humor trafię dzisiaj u Heli, jak po nią przyjdę. Bo czasami bywa tak, że e, przychodzę, wiecie, stęskniona matka przychodzi po dziecko, e, kłócam z otwartymi ramionami, mam nadzieję, że przybiegnie do mnie, rzuci mi się na szyję, mamo! A ona patrzy na mnie i pierwsze co mówi, mamo, czeka na mnie Hanka. No i to jest po prostu takie e, rozczarowanie wtedy następuje, że jak to? A miało być tak pięknie, miało być inaczej. Miałaś się rzucić na szyję, powiedzieć, że tęskniłaś, że kochasz. Nie jest to łatwe ubrać Helenę do wyjścia w przedszkolu. Spędziłyśmy tu już dwadzieścia minut. Helena, chodź, ubieramy ciebie do wyjścia, wychodzimy stąd. Niech Hania sobie tym się bawi, a ty chodź się ubieraj. Hania, ale nie mopem, zostaw mopa. Oczywiście musimy się przygotować do dalszej drogi. I chrupek jest obowiązkowy. Miałaś dać Hance chrupka. Ale jej rzuciłaś. Lecimy w stronę domu. Co się tym razem stało?
Badam.
Nie spada, ściągasz to cały czas. Ja ci już tyle razy to poprawiłam, tą opaskę. Ostatni, okej, umawiamy się, że poprawiam ci ostatni raz. Umowa stoi? I tak właśnie wyglądają nasze powroty do domu. Przyszłyśmy do domu. Moje wkurzenie sięgnęło już zenitu, ponieważ zawsze czegoś szukamy. Szukałam przez ostatnie kilkanaście minut butów dla Hanki, by potem szukać przez kolejne dziesięć minut szelek dla psa, które oczywiście się nie znalazły, więc wyprowadzamy Bubę bez szelek z Hanką, bo Helena ma humory i stwierdziła, że nie idzie z nami na spacer.
Okej, słuchajcie, jesteśmy w kuchni, przygotowujemy dzisiaj krewety z kiełbasą chorizo i z makaronem pappardelle. Najpierw musimy wymyć krewety. Kroimy kiełbaskę chorizo. Widzicie, jakiego mam małego pomocnika w kuchni? Teraz najbardziej żmudna część przygotowania obiadu, czyli walczenie z krewetami i z ich układem pokarmowym. Wywalamy to wszystko stąd.
And the farm,
He had some what?
maybe
Horse, yes, E I E I O. With a knee knee here and a knee knee there. Here knee, there knee. Hey, why are you not singing? Old MacDonald had a farm. E I E I O.
Co ty? Słucham. Słucham.
Krewetki już ogarnięte, przygotowane. Eee, pora rozgrzać patelnię, bo za chwilę będziemy je wrzucać, będą się smażyć. Musimy ogarnąć dwa ząbki czosnku. Podsmażamy czosnek chwilkę. I zaraz dorzucimy krewety i je przyprawimy. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja za każdym razem jak czuję zapach czosnku albo koperku, to automatycznie robię się głodny. Dobra, odsączone, wyczyszczone. No, lecimy z tematem. Mamy tutaj trochę szafranu. Szafran oczywiście przywieźliśmy z Indii. Daję też trochę tymianku. Strasznie lubię tymianek, słuchajcie, ostatnio. Podsmażamy, podsmażamy. Wrzucamy nasze chorizo. I dajemy mi chwilę na zaprzyjaźnienie się na patelni. Tak naprawdę tutaj już się wszystko wydarzyło, wszystko się fajnie podsmażyło, w związku z tym... W związku z tym Hela już śpiewa z radości, że za chwilę <laughs> będziemy jedli. A ja tymczasem dorzucam jeden z ostatnich składników, jak widzicie, mega proste danie, e, czyli serek. Wykorzystaliśmy e, twój smak z piątnicy. Serki dodane e, i teraz w zależności od tego, jak bardzo chcecie, żeby to było gęste, możecie albo to zostawić, to się tak fajnie roztopi i będzie bardzo gęste i kremowe, albo możecie dodać wody, tak jak ja teraz, co sprawi, że będzie to bardziej takie rzadkie. Ok, tu nam się wszystko ładnie roztopiło. Za chwilę dodamy ostatni składnik, czyli odrobinę mięty. Świeża mięta. Kroimy i dorzucamy do reszty składników. I oto jest nasze danie główne gotowe. Tak jest, dinner is ready! Jak widzicie, całe nasze życie kręci się wokół dzieciaków. Tym razem ja wyszedłem przespacerować się z dziewczynami. Hanka już zasypia, Hela szaleje ze swoim wózkiem, a Kafi cóż została w domu ogarniać nasz domowy Armagedon.
Po mojej szmince już ani śladu, ale może to i dobrze, bo teraz zamiast być damą z czerwonymi ustami, zamieniam się w naprawdę panią sprzątaczkę, która musi na wysokich obrotach bardzo szybko, prężnie sprzątnąć mieszkanie, bo to, co się tutaj dzieje, to po prostu to jest straszne i musicie to zobaczyć. Zaraz wam to pokażę. Tak wygląda mieszkanie przy dwójce dzieci.
Największy bałagan robi Hanka, która po prostu nie ma litości, naprawdę nie ma litości. Wyciąga wszystko.
Jestem już z dziewczynami na placu zabaw. E, Hanka oczywiście jeszcze nie śpi, chociaż jest ledwo ciepła. Ona jest naprawdę twardym zawodnikiem i zawsze, absolutnie zawsze, słuchajcie, walczy do upadłego. E, Hela oczywiście już jest ogarnięta w piaskownicy, szczęśliwa i radosna. A ja mam po prostu Mission Impossible, czyli położyć do snu tego małego glona.
Na przykład tutaj, w tym miejscu, powinno się tak naprawdę siadać po to, żeby móc na siedząco zdjąć buty. Tak wygląda to miejsce. Czasu nie mam jakoś dużo.
Słuchajcie, więc siedzę sobie z dziewczynami na e, placu zabaw i tak sobie rozkminiam się, zastanawiam, jak to jest, że te same dziewczyny, kiedy zostają same z Kafi, to są nie do ogarnięcia, a później spędzają czas ze mną i są po prostu zupełnie innymi dziećmi.
Uhu! No, trochę e, jest sukces. Jest lepiej, bo komódka wygląda już tak. Ale sprzątam dalej.
Gdy Kafi zdobywała punkty doświadczenia jako perfekcyjna pani domu, ja wspinałem się na wyżyny ojcostwa, przekazując Helutowi niezbędną wiedzę z zakresu koordynacji ruchowej.
Great. You're doing great, sweetheart. Bravo. Yay, exactly. Look, you're swinging all by yourself for the first time in your life. Congratulations and celebrations. Helot i Hanot w jednym wózku. A co się stało z wózkiem Heli? Jest tutaj. Jak ci się podobał dzisiejszy dzień?
Bardzo mi się podobało. Pogoda była super. I pogoda dodaje powera, ale...
To prawda.
Ale jednak ja powinnam o siedemnastej. Ja powinnam o siedemnastej czy osiemnastej wypijać drugą kawę. Planów było dużo, jest godzina dwudziesta pierwsza, ale przestań mnie rozbierać. A my najchętniej poszlibyśmy spać.
Mama.
Słucham.
Mama.
Słucham. Widzicie, jak ona pięknie mówi mama i tata. Jeszcze mówi bubu.
Tata.
Tata. Tata.